Cześć, ja jestem Szymon, a przed Wami kolejny film z cyklu Co słychać? Dla tych, którzy są zainteresowani. Chętnie opowiem o tym, co ciekawego przeczytałem, co ciekawego obejrzałem, może kogoś tym zainspiruję. Sam chętnie <laughs> bym coś takiego obejrzał. Kiedy to nagrywam, jest luty, mam zatem przerwę od nauki na studiach. Studiuję grafikę, czyli coś niezwiązanego z językami obcymi, a ze sztuką poniekąd. W każdym razie mam teraz trochę czasu, a więc zebrało się trochę treści, o których chętnie opowiem. Zaznaczę jeszcze, że niekoniecznie są to treści w języku rosyjskim czy francuskim. Aż takim językowym świrem nie jestem, aby tylko i wyłącznie w tych językach czytać i oglądać. Przede wszystkim robię to po polsku, tak jak większość z Was zapewne. I zacznę od opowiedzenia pokrótce o książkach, które ostatnio przeczytałem. Bardzo różnych zresztą. Pierwsza książka to zbiór reportaży Filipa Springera o architekturze P R L. Także coś być może nietypowego. Ja ostatnio jestem nieco zainteresowany tematem architektury, więc było to dla mnie coś ciekawego. Muszę powiedzieć, że byłem bardzo zdziwiony, bo kiedy mowa o reportażu, spodziewałem się raczej dosyć sztywnego schematu. Natomiast byłem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak bardzo ta książka przypomina ciekawą powieść. Książka nazywa się Źle urodzone, chyba o tym nie wspomniałem. A jest to dosyć istotne, bo mowa tutaj o budynkach, które ze względu na okoliczności nie zostały albo w pełni docenione, nie miały okazji pokazać całej swojej świetności, albo po prostu prędko zostały całkowicie przekształcone w coś, co kompletnie nie przypominało tej pierwotnej wizji. Znajdują się tu zarówno wywiady z architektami, ich dziećmi, mieszkańcami budynków, o ile są to budynki mieszkalne. Jedyne, co bym tutaj dodał, to nieco więcej zdjęć. Są to oczywiście takowe, ale uważam, że można było nieco dać ich więcej. Po prostu niektóre budynki musiałem wyszukiwać sobie sam w internecie, a na pewno byłoby milej, gdyby się tu znalazły. Jeśli mogę sobie pozwolić na jakieś ocenianie, to myślę, że siedem i pół na dziesięć albo nawet osiem na dziesięć mógłbym szczerze tej książce wystawić. Naprawdę polecam. Teraz nieco z innej beczki, książka Billa Gatesa Jak ocalić świat od katastrofy klimatycznej. Nie będę ukrywał, że jakoś niespecjalnie interesuję się tym tematem. Tak jak zapewne większość z Was, jestem świadomy ogólnego stanu, w jakim znajduje się nasza planeta. Natomiast pewnie się ze mną zgodzicie, że w dużej mierze sprowadza się to do tego, że opieramy się na jakichś takich prostych przesłankach, takich podstawowych informacjach lub tym, co gdzieś zasłyszymy. I jak tylko zobaczyłem tę książkę, pomyślałem sobie, że warto przeczytać ją chociażby dla, dla samego faktu posiadania jakiejś szerszej nieco wiedzy. I dobrze trafiłem, bo ta książka jest napisana na tyle prostym językiem, że ktoś, kto nie interesuje się tym tematem, mówię to z bólem, Zrozumie z niej wszystko, praktycznie wszystko. Jest napisana bardzo takim popularno-naukowym językiem. I co ciekawe, oprócz takich informacji ogólnych, znajdziemy tam wiele wiedzy, którą możemy wykorzystać sami w życiu. Myślę, że nie mam tej książce nic do zarzucenia. Ewentualnie to, że jako iż autorem jest Amerykanin, to jest tam wiele odniesień do tego, jak dana sytuacja wygląda w Ameryce, a konkretnie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast tłumacz tej książki, Michał Rogalski, świetnie przełożył wiele informacji stricte amerykańskich na realia europejskie, a nawet polskie. A na końcu tych wywodów o książkach całkowite zaskoczenie. Walter Isaacson. Biografia Leonarda da Vinci. dziesięć na dziesięć. Być może mówię to z perspektywy osoby zainteresowanej malarstwem, ale myślę, że i tacy, którzy nie są, odnaleźliby w tej książce mnóstwo inspiracji, mnóstwo ciekawych historii, autentycznych, ponieważ opisując tak stare historie, siłą rzeczy trzeba opierać się na tym, co po prostu realnie pozostało po danej osobie. Jest tu kawał książki, ale naprawdę muszę przyznać, że czytało się to bardzo szybko, niczym świetna powieść. Można naprawdę zżyć się z bohaterem i przyznam, że choć rzadko sięgam po biografię, dzięki tej zacznę to robić częściej. A że wyszedł trochę z tego taki kącik kulturalny, to może też powiem o tym, co ciekawego w kinie. W tym miesiącu złożyło się tak, że byłem dwa razy w kinie. <laughs> Nie jest to może zbyt wiele. Raczej nie jestem kinomanem. A jeśli jakiś kinoman mnie ogląda, to zapewne odkryłby to, że nim nie jestem po wyborach filmów. Bo być może nie nazwałby ich jakimiś ambitnymi, ale przecież nie wszystko w życiu musi być ambitne. Mianowicie widziałem film Uncharted, głównie w wyniku tego, iż moja sympatia jest fanką, jest fanką gry, z której treści bierze ten film, bo myślę, że nie można powiedzieć, że na niej bazuje. Wyciąga po prostu po trochu z tych gier, dodając też nieco od siebie. No i bez jakiegoś konkretnego zakreślania tego, jak ten film się prezentuje, powiem ogólnie, że jest taki po prostu przeciętny. Ani się niczym nie wyróżnia, ani jakoś szczególnie nie wciąga. Widziałem jeszcze Śmierć na Nilu, czyli film również może nie tyle bazujący, co wiele czerpiący z powieści o tym samym tytule autorstwa Agaty Christie. Uważam, że był on bardzo dynamiczny, ani na chwilę nie wprowadził takiego poczucia, że się dłuży. Pewnie niektórzy fani książek Agaty Christie oburzą się na fakt, że film ten tak bardzo odbiega od książki, bo ja osobiście tej akurat książki nie czytałem, ale z tego co widziałem, ta fabuła jest w pewnym stopniu dosyć znacznym zmodyfikowana względem książki. Mogę jedynie powiedzieć, że film mi się bardzo podobał. Teraz jeszcze na ekranie pokażę jakieś różne moje dzieła. Myślę, że idzie całkiem spoko, <laughs> jestem raczej zadowolony. Oczywiście nie wszystko tak się zawsze udaje, jest wiele takich, których absolutnie nie pokażę, ale myślę, że to raczej normalne. Zawsze jest tak, że są lepsze, gorsze. Ważne, żeby się nie poddawać, robić dalej to, co się lubi, a z czasem to będzie lepsze i lepsze. I to się tyczy nie tylko tworzenia, ale też nauki języka. Także niech to będzie również dla Was motywacją. Może w nieco dziwnej kolejności, bo na końcu wspomnę jeszcze o tym, że wszelkie pomysły na filmy na kanale Na bieżąco zapisuję, realizuję. Pamiętajcie o tym, że jeśli cokolwiek wpada wam do głowy, śmiało dawajcie o tym znać pod jakimkolwiek filmem. Wszystko czytam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Już niebawem. Cześć!